Co dają zakłady swojej załodze poza pracą? Co dają miastu? Wiedzą to najlepiej ci, którzy związali się z fabryką już w początkach jej istnienia i własnymi oczami patrzyli, jak zmienia się przyfabryczny krajobraz Mościc, jak zmieniają się tu warunki życia i ludzie sami. Te domki jednorodzinne, a jest ich już ponad trzysta, wyrosły dzięki pomocy zakładów. We własnych żłobkach i przedszkolach zakłady otaczają opieką około dziewięciuset dzieci swoich pracowników. Niewykluczone, że dzisiejsze przedszkolaki pójdą kiedyś śladem rodziców. Wszak już teraz nie trudno spotkać rodziny związane z kombinatem od trzech pokoleń. I choćby dlatego do spraw wychowania i edukacji przywiązuje się wielką wagę. Młodzieży zakłady ułatwiają zdobycie tu na miejscu specjalistycznego wykształcenia na poziomie średnim, a swoim pracownikom stałe podnoszenie kwalifikacji zawodowych. Działają tu także punkty konsultacyjne wyższych uczelni, mówi dyrektor zespołu szkół przyzakładowych.
Szkolnictwo zawodowe przy zakładach azotowych wiąże się ściśle z rozwojem naszych zakładów. Szkoły nasze rosły razem z fabryką, rosła również ilość młodzieży. Wielkość szkół, kierunki kształcenia, formy kształcenia związane były z potrzebami rozwijającej się fabryki. Aktualnie w szkołach uczy się około dwóch i pół tysiąca młodzieży, w technikum chemicznym pięcioletnim, w technikum chemicznym trzyletnim po zasadniczej szkole zawodowej, w liceum zawodowym, policealnym studium zawodowym i zasadniczej szkole zawodowej. Zatrudniamy około stu sześćdziesięciu nauczycieli, około czterdziestu instruktorów, w sumie zaś trzystu czterdziestu pracowników, którzy zajmują się edukacją młodzieży. Korygujemy na bieżąco plany i programy nauczania, dostosowując je do potrzeb nowoczesnych technologii, nowoczesnych urządzeń, w jakie wyposażana jest fabryka. Rocznie szkoły opuszcza około sześciuset czterdziestu absolwentów. Część z nich udaje się na studia, część kontynuuje naukę w technikum, duża część natomiast zatrudniana jest w naszej fabryce. Dzięki patronatowi zakładów szkoły nasze dysponują świetną bazą dydaktyczną, posiadamy własne językowe laboratoria, bogato wyposażone pracownie, najnowocześniejsze środki dydaktyczne.
Dodajmy, że buduje się już nowy przestronny gmach, który pomieści pracownie specjalistyczne i laboratoria szkolne, że w internatach wybudowanych i utrzymywanych przez zakłady mieszka co piąty uczeń.
Przykładem dużej troski zakładów o warunki kształcenia młodzieży jest nowo wybudowana hala sportowa dla potrzeb młodzieży szkół przyzakładowych.
Hala ta służy również mieszkańcom osiedla i miasta.
Tu na koloniach letnich w Mielenku koło Koszalina, a także w Żmigrodzie Nowym i Suchej Beskidzkiej odpoczywają dzieci pracowników kombinatu. Dla młodzieży organizuje się obozy wędrowne i żeglarskie. Dorośli mogą wypoczywać wraz z rodzinami w czynnych przez cały rok zakładowych ośrodkach wczasowych w Zakopanem, Piwnicznej i tu w Krynicy. Latem czynny jest ośrodek kempingowy ze stanicą wodną nad Jeziorem Rożnowskim. Ze względu na szkodliwe warunki pracy olbrzymie znaczenie ma objęcie całej załogi opieką lekarską. Sprawuje ją Zakład Lecznictwa Zapobiegawczego. Przychodnia i zakładowy szpital są wyposażone w nowoczesną aparaturę terapeutyczną, analityczną i diagnostyczną. Jest tu jedyne w województwie laboratorium toksykologiczne. Jest sala reanimacyjna. Pogotowie czuwa całą dobę. W poradni psychotechnicznej bada się sprawność umysłową i ruchową ludzi przyjmowanych do pracy oraz członków załogi. Dzięki temu można prawidłowo obsadzić wszystkie stanowiska robocze.